Po co pielgrzymować?
No, są rekolekcje w drodze.
Pielgrzymować, <laughs> żeby spotkać żywego Boga na trasie, żeby zmierzyć się ze swoimi słabościami i przybliżyć się w takim, w tym zmęczeniu, w tym takim trudzie, w tym takim czasem nawet beznadziejnym położeniu i to i wtedy jak tak maksymalnie się zmęczymy, <laughs> to wtedy wiemy, że ta, tak na, licząc tylko na swoje siły, to niedaleko zajdziemy, a jednak zawierzając się całkowicie Panu Bogu, yy, to jesteśmy w stanie naprawdę wiele znieść i yy, uświęcić siebie właśnie przez tą drogę.
Wspaniała przygoda. <laughs> Spotkanie nie tylko z Bogiem, ale i można przyjaciół spotkać, i zaprzyjaźnie.
Wędrować. Te wszystkie prośby, które nam ludzie zlecą, czujemy, że niesiemy tam do Matki Boskiej.
Nie jest lekko, <laughs> ale z Panem Bogiem jest dużo, dużo łatwiej.